Dary do namiotu spotkania. Księga Wyjścia, dwudziesty piąty rozdział, od pierwszego do dwudziestego dziewiątego wersetu i werset czterdziesty szósty. Bóg chciał, aby ludzie pamiętali o tym, że jest stale obecny pośród nich. Pragnął, aby przygotowywali w obozie specjalne miejsce, w którym mogliby oddawać Mu cześć. Polecił im zbudować namiot spotkania. Za dnia przebywałby w nim skryty w obłoku, a nocą w postaci ognistego słupa. Stwórca chciał również, aby Izraelici czuli się ludem wybranym przez Niego oraz aby sami uznali Go za jedynego i prawdziwego Boga. Powiedział Mojżeszowi: niech ci, którzy tego pragną, złożą mi daninę. Bóg wyjaśnił, że każdy może ofiarować różne przedmioty, które znajdują się w namiocie spotkania. Niech będą to rzeczy ze złota, srebra i brązu, barwne materiały, skóry zwierzęce, oliwa oraz szlachetne kamienie. Pan pokazał też Mojżeszowi, jak zbudować to miejsce. Izraelici ogromnie się ucieszyli na wieść o tym, że Bóg zamierza zamieszkać między nimi. Chętnie oddawali to, co najcenniejsze i najlepsze, ponieważ bardzo chcieli włączyć się w budowę namiotu spotkania. Wiele osób przyniosło złote bransoletki, kolczyki i pierścienie i inne ozdoby. Inni podarowali piękne, barwne tkaniny i doskonałej jakości zwierzęce skóry. Jeszcze inni dali srebro, brąz i drewno. Kobiety przędły barwne nici również z koziej sierści. Starsi ludu ofiarowali drogocenne kamienie, przyprawy i oliwę. Całe zgromadzenie Izraelitów z radością składało się na budowę domu Pana. Bóg wybrał dwóch mądrych i zdolnych mężczyzn, Besalea i Oholiba, żeby nauczyli pozostałych rzemiosła. Razem z nimi wykonali wszystko, co było potrzebne do stworzenia miejsca kultu. Izraelici mieszkali w namiotach, które były bardzo wygodne w czasie podróży. Można je było łatwo przenosić, złożyć i rozłożyć. Namiot spotkania miał podobną konstrukcję. Mojżesz otrzymał szczegółowe wskazówki na temat wyposażenia namiotu i umieszczenia w nim poszczególnych przedmiotów. Izraelczycy pracowali przy budowie bez ociągania się, pełni zapału. Chętnie składali dary nawet więcej niż potrzebowano. Kiedy wszystko zostało skończone, Bóg polecił Mojżeszowi, by umieścili namiot spotkania w środku obozu. Następnie rozkazał: zwołaj mężczyzn z rodu Lewiego i zaprowadź ich do Aarona. Niech mu pomagają i wykonują jego polecenia, dbając o mój dom.
Zgodnie z wolą Bożą wszyscy Lewici zostali podzieleni na trzy grupy. Tylu synów miał Lewi. Pierwsza grupa miała obozować na północ od namiotu, druga na południe od niego, a trzecia na zachód. Natomiast Mojżesz i Aaron rozbili swoje namioty po wschodniej stronie, naprzeciwko wejścia do miejsca kultu Pana.